Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnej analizie Bitcoina. W dniu dzisiejszym porozmawiamy oczywiście o wydarzeniach takich jak CPI report i nadchodzący Fed meeting. Przeprowadzimy analizę krótkoterminową, porozmawiamy o potencjalnych scenariuszach. Rzucimy też okiem na perspektywę średnio-długoterminową. Czytaj, będziemy rozmawiać o dziennym interwale. Myślę, że warto też poruszyć temat wielorybów, także jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. Dobrze, i może na starcie zaczniemy tutaj od 4-godzinnego interwału na Bitcoinie. W ostatnim odcinku, kiedy nagrywaliśmy w poniedziałek, byliśmy o tutaj. Jak się okazało, ten dołek był dołkiem naszej kolejnej korektywnej fali ABC. Spodziewaliśmy się tutaj odbicia. Wskazywał na to nasz wskaźnik momentum, nasze oscylatory. Także spodziewaliśmy się tutaj tego odbicia. Do tego odbicia doszło, tak? Później oczywiście zobaczyliśmy tą pompę, która była tutaj pokłosie naszego CPI report. Tutaj w naszych wewnętrznych dywagacjach ja obcowałem za tym, że zobaczymy inflację na poziomie między 7,1 a 7,5. Wydaje mi się, że 7,1 to był taki bardzo optymistyczny dolny próg, a 7,5 to był taki bardziej racjonalny górny próg. No jak widzimy, inflacja wróciła na poziomie 7,1, co jest tutaj pozytywnym zaskoczeniem i moim zdaniem w perspektywie długoterminowej no jest to pozytywne, tak? Gdyż oczywiście coraz to niższe wartości inflacyjne przybliżają nas do potencjalnego tutaj pivotu ze strony Fedu. Jak już o Fedzie mowa, w dniu dzisiejszym mamy kolejne FOMC meeting, no i spodziewamy się tutaj, o czym rozmawialiśmy już wielokrotnie, spodziewamy się tego, że Powell zrobi kolejny rate hike na poziomie 0,5% tym razem, tak? Co teoretycznie powinno wpłynąć na kontynuację pompy na rynkach tradycyjnych i na Bitcoinie. Jak widzicie po wczorajszym CPI raporcie, praktycznie 80% osób twierdzi, że będzie to podwyżka o 0,5%. Ja myślę, że nie do końca jest ważne, czy będzie to 0,5%, czy też nie. Myślę, że najważniejsze jest to, co powie Powell i jaki będzie ton jego wypowiedzi, tak? Bo podczas ostatniego Fedu, kiedy Powell tylko napomknął o tym, że mogą podnosić o 0,5%, wszyscy nagle jakby wyłączyli telewizor i zaczęli pompować rynki, tak? Ale nie dosłuchali reszty, więc usłyszeli tylko to, co chcieli usłyszeć, a cała reszta już ich nie interesowała, o czym również rozmawialiśmy w jednym z ostatnich odcinków. Myślę, że w tym sytuacji może być bardzo podobnie, czyli ludzie usłyszą to, co chcą usłyszeć i rzucą się jak szczerbaty na suchary na zakupy, a na dobrą sprawę najważniejsze jest to, Czy oni faktycznie idą po te 2% i te inflacyjny i to jest faktycznie ich cel, czy też nie, bo oczywiście jeżeli idą po 2%, to oznacza, że będzie długoterminowe podnoszenie stóp procentowych, tak? Prawdopodobnie w lutym zobaczylibyśmy 0,25%, tak ja myślę, i później będzie to kontynuowane z możliwą jakąś pauzą. Z tym, że pauza to nie pivot. <clears throat> To też dwie rzeczy, które trzeba tutaj rozróżnić. Jeżeli, myślę, byliby w stanie przystać na 4-5% inflacji, jest to bardzo możliwe, że taki poziom inflacyjny zobaczymy w okolicach marca, tak? I tutaj też wielokrotnie słyszeliście z mojej strony, że ja właśnie patrzę na marzec, maj, potencjalne daty, kiedy możemy zobaczyć pivot. Warto przypomnieć, że kolejne spotkanie Fedu jest w lutym. W styczniu pojawią się bardzo ważne dane odnośnie rynku w Stanach, szczególnie rynku pracy. Także myślę, że to bardzo mocno wpłynie na decyzję Fedu w lutym, ok? Z tego, co pamiętam, kolejne spotkanie jest 14 lutego, 1 lutego, przepraszam. 1 lutego. No i widzicie, jak rozkładają się proporcje, tak? 58% na 0,25%, 36% na 0,5% i 5,5% na 0,75%, tak? Także tutaj rynek też już powoli wkalkulowuje to, że w lutym możemy zobaczyć 0,25%. Oczywiście wyznacznikiem tego będzie to, co powie dzisiaj Powell, w jakim tonie to wypowie. No i przepraszam, jaka będzie ostateczna podwyżka, tak? Czy będzie to faktycznie 0,5%, czy też nie. Także tutaj byłbym ostrożny. Myślę, że w perspektywie krótkoterminowej te decyzje doprowadzą do dużej ilości szumu, tak zwanego volatility, tak? Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Jednak w perspektywie długoterminowej moim zdaniem to, co się dzieje, jest to pierwszy pozytywny sygnał, tak? Zobaczyliśmy odbicie na S&P, zobaczyliśmy odbicie na Nasdaqu, na Dow Jones, zobaczyliśmy korektę na DXY, DXY poniżej 104. Myślę, że w kolejnym odcinku, jak będę omawiał makro ruch, porozmawiamy też o DXY. Jednak na razie tutaj z perspektywy tutaj makro wygląda to coraz lepiej, tak? Pytanie, czy jakieś wewnętrzne sprawy krypto nas tutaj nie docisną. Jeżeli chodzi o sam ruch, jeżeli chodzi o samą tą pompę, moim zdaniem jest ona rozczarowująca, ok? Spodziewałem się tutaj większego odbicia. Wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, że krypto jest dość mocno niedowartościowane względem rynków tradycyjnych, dlatego że gdyby nie FTX, większość z nas uważa, że Bitcoin powinien być w okolicach 25 tysięcy, tak? Więc jeżeli jesteśmy teoretycznie tak mocno niedowartościowani, to czemu ten ruch jest taki krótki? Ok?
Jak to się mówi, powinniśmy iść bonkers, tak? Kolejny powód, dla którego uważam, że ta pompa jest słaba i niestabilna, jest nasz dynamiczny wzrost na naszym momentum. Ciężko mi sobie wyobrazić, że mamy wyraźne, silne, prawdziwe, stabilne volume i robimy taki ruch, który niespełna ma ile to 1000, 1100 dolarów ruch, a nasz wskaźnik momentum po prostu wywala przez sufit, tak? To wskazuje, że nie ma tutaj tak naprawdę dużego volume, ok? Wprawdzie no tutaj wskaźnik samego volume pokazał duży wzrost na volume, jednak zobaczcie, co się stało momentalnie. Mamy wyraźnie opadające volume, tak? Co nie znaczy, że uważam, że tutaj ta pompa się skończyła. Powiem więcej, myślę, że tutaj ta lokalna struktura wskazuje na to, że powinniśmy po tych ABC, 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 te wszystkie ruchy są korektywne, tak? Myślę, że to wskazuje, że powinniśmy zobaczyć tutaj jakiś pięciofalowy ruch, ok? Ja bym to rozpatrywał w takiej sytuacji. Ok, tutaj ta piąta fala powinna przebić ten poziom 18 tysięcy. I jak sobie tutaj przesuniemy ładnie do tego odbicia, jakie miało miejsce, to tak, to tutaj te poziomy 18, 18 200, tak? To jest coś, na co ja patrzę z perspektywy tutaj krótkoterminowej. No i po tym, no nie chcę tutaj jakby zabić ludzkiego sentymentu, ale po tym spodziewam się korekty, tak? Myślę, że jest to następująca kolej rzeczy, już pomijając nasz 4-godzinny interwał, ale 8-godzinny również woła do tego, żebyśmy skorygowali, a dzienny tym bardziej, tak? O dziennym porozmawiamy zaraz, chciałem jeszcze dopowiedzieć kilka słów odnośnie 4-godzinnego interwału. Mówiłem Wam, że struktura, patrzymy na to niebieskie ABC, struktura wskazywała na to, że spodziewamy się tutaj takiego ruchu, tak? A, tutaj szczyt B i tutaj C. Mówiłem, że struktura może być napędzona bądź też znegowana czynnikami zewnętrznymi. Do końca nie wiemy, czy ta struktura została znegowana w tym momencie decyzją Fedu, dlatego że nie widzę, co się wydarzy tutaj. Ok? Na obecną chwilę scenariusze są dwa. Pierwszy będzie taki, że tu jest nasze A, tu jest nasze B, tutaj jest nasze C, ok? I teraz tak, tutaj mamy, przepraszam, dobrze, dobrze, tutaj mamy nasze A, tutaj mamy nasze B i czekamy na nasze C, ok? To jest pierwszy scenariusz makroruchu, czyli rozmawiamy o tym makroruchu, który wyznaczają zawsze na moim wykresie te makro niebieskie linie, tak? Tutaj macie nasze wcześniejsze pomiary, jak to sobie wszystko mierzyliśmy.
Cały Bitcoin. Także to są moje makroruchy. Więc to jest jeden ze scenariuszy. W momencie, kiedy ta struktura została znegowana, właśnie dlatego, że zobaczyliśmy ten czynnik zewnętrzny, którym jest tutaj jakby CPI raport, tak? I oczywiście decyzja Fedu może napędzić jeszcze tą negację tej struktury. Na obecną chwilę ta opcja wydaje się być mniej prawdopodobna. Przepraszam. Bardziej prawdopodobne jest to, że rozgrywa się ta struktura, którą mamy wciąż na ekranie. Jedyna różnica jest taka, że nasz szczyt fali B będzie tutaj, jeżeli ta fala piąta zostanie dokończona. I ta fala C, którą spodziewaliśmy się, że będzie niższym dołkiem niż ten dołek, wcale nie musi być niższym dołkiem, tak? Może się okazać, że ten korektywny ruch fali C będzie na przykład na poziomie 16 tysięcy. Ok? Ciężko to na razie przewidzieć, bo idąc tym tokiem myślenia, my wciąż nie dokończyliśmy korektywnej fali B, tak? Więc tutaj ten ruch fali C jest bardzo ciężki do przewidzenia. Jednak, no jak się domyślacie, widziałem już wiele takich zagrywek, jeżeli chodzi o strukturę. I wydaje mi się, że tutaj negacja nie dojdzie do skutku całej tej struktury, jednak taki wysoki szczyt fali B spowoduje to, że ta korektywna fala C wcale nie musi utracić tego dołka fali A. Ok? Więc na razie zostawiłbym to w taki sposób. Ok? Dlatego, że tutaj do końca nie wiemy, gdzie ta fala, <clears throat> przepraszam, gdzie ta fala B będzie miała miejsce. Dlaczego w ogóle uważam, że nie doszło tutaj do negacji? Wydaje mi się, że jest to dość proste i oczywiste, gdyż tutaj jak zobaczycie sobie na dołki, cały czas robimy coraz to wyższe dołki, cały czas robimy coraz to wyższe szczyty, widzicie to? Więc niejako powielamy tą mniejszą formację, tak? Ta mniejsza formacja, ta mniejsza niedźwiedzia formacja Rising Wedge z górną linią trendu tutaj, z dolną linią trendu tutaj, czyli linią oporu i linią wsparcia, ona powstała na podstawie tego słabnącego kanału wzrostowego, tak? Pamiętacie tą sytuację? I wydaje mi się, że teraz rozgrywa nam się większa wersja tego. Oczywiście tutaj wracając jeszcze do tej niedźwiedziej formacji, pamiętacie, że cel techniczny mój był tutaj, tak? Książkowy jest tutaj. To się nie rozegrało z prostej przyczyny. Nie ma po prostu siły sprzedażowej w danym momencie, tak? Bo nie ma volume na rynku, nie ma zarówno volume zakupowego, jak i volume sprzedażowego. Więc w tym momencie wygląda na to, że ten kanał wzrostowy, on wciąż jest tutaj w grze, tak? I dopóki ten kanał wzrostowy jest w grze, nie można wykluczyć tego, że nasza fala B się jeszcze nie skończyła. Także tutaj tak w woli wyjaśnienia, dlaczego Dlaczego istnieje takie prawdopodobieństwo, że ta fala B, makrofala B na 4-godzinnym interwale wciąż trwa, tak? I tak jak mówię, ta fala C może utracić ten dołek fali A strukturalnie patrząc, ale nie musi, tak? Patrząc na to, jak to się rozgrywa obecnie, <clears throat> wydaje mi się, że ten korektywny ruch może się zakończyć tutaj na tym dołku 16 tysięcy, tak? Jednak muszę zobaczyć dalszą jakby strukturę tego, żeby móc ocenić jakby ten ruch fali C. Dobra, przejdźmy teraz do jednodniowego interwału. Z reguły używamy tego wykresu dla tygodniówki, ale w dniu dzisiejszym użyjemy to pod dniówkę. I tutaj coś, co moim zdaniem jest tykającą bombą, jeżeli chodzi o potencjalną korektę na Bitcoinie, bo jak wiecie, tutaj po tym impulsie, tak jak powiedziałem, spodziewam się korekty, <clears throat> szczególnie na tych niskich interwałach. Ale co jest tutaj bombą tykającą na tym interwale średnio długoterminowym, to jest nasz wskaźnik momentum, tak? Jesteśmy bardzo mocno przegrzani od dłuższego czasu. Jest to lustrzana sytuacja do tej, którą już wielokrotnie omawiałem. Pamiętacie, jak krzyczałem na 17 600, że to nie jest nasz dołek, bo nasza tygodniówka jest przegrzana i po prostu nie ma opcji, żebyśmy wyszli w nową hossę z takim przegrzanym momentum. I oczywiście doszło do tej korekty. Tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Oczywiście, jeżeli zobaczymy jakiś większy impuls, my wciąż możemy walić głową w nasz sufit, jeżeli chodzi tutaj o nasz indykator momentum. Jednak w pewnym momencie do tej korekty tak czy siak dojdzie, tak? Także tutaj tylko w woli takiego nie tyle przestrogi, ale takiego małego alarmu, że prędzej czy później spodziewamy się tutaj jakiegoś korektywnego ruchu. Warto podkreślić, że ostatnio, kiedy byliśmy w podobnej sytuacji, byliśmy o tutaj, tak? Czyli wybijaliśmy poziom 21,5 tysiąca i żeby nasz RSI, Stoch RSI nam skorygował, podjęliśmy tutaj korektę na poziomie 27%, tak? Oczywiście trzeba zobaczyć, czy będzie tutaj w ogóle volume sprzedażowe, bo tak jak pokazałem Wam przed chwilą na 4-godzinnym interwale, to, że Wasze indykatory, oscylatory wybijają wysokie poziomy, to wcale nie znaczy, że to jest podparte jakimś volume, tak? Bo ta 4-godzinowa pompa to wygląda jak żenuła, więc wcale nie jest powiedziane, że nie chcę, żebyście to odebrali tak, że jak dojdziemy na przykład do poziomu, tak jak tam wyznaczyłem 18 200, to nagle musimy zobaczyć 27% korekty. Oczywiście, że nie, tak? A tak by the way zaniosłoby nas to do poziomu 13 300, co by znegowało moją tutaj jakby wizję potencjalnego wsparcia na poziomie 13 814 w przypadku tej tej mega niedźwiedziej, jakby powiedział, tego mega niedźwiedziego schematu, tak? Ale myślę, że tutaj ta korekta może spowodować to, że będziemy ponownie badać poziom 16 200 albo lokalne dołki, tak? Po prostu to jest tykająca bomba na obecną chwilę, która w pewnym momencie teoretycznie powinna puścić. Tak jak powiedziałem, jest od tego jedno odstępstwo, kiedy macie wielotygodniowego boczniaka, tak? I wtedy to jakby neguje tą korektę. Ale na dobrą sprawę to jest jedyna znana mi sytuacja, która jest w stanie znegować jakby tą tykającą bombę, tak? Czyli wielotygodniowy boczniak, którego myślę, że prędzej czy później, jak w każdej bessie, się spodziewamy. Na koniec chciałem wam jeszcze pokazać dane on-chain. Czemu jest taka jakby dywagacja, czemu zobaczyliśmy pompę, a nie ma podparcia volume? Dlatego, że nie ma akumulacji, tak? Jak zobaczymy nasz accumulation trends, to widzimy, że ta akumulacja na poziomach dołków 15,5, 16 tysięcy, ta akumulacja wcale nie była jakaś rewelacyjna, tak? Widzimy, że na dobrą sprawę ten jasny niebieski kolor reprezentuje brak akumulacji albo akumulację małych graczy, tak? Mamy tutaj obecnie taki zielonkawy, troszkę żółty niby ten kolor, ale nie ma silnej akumulacji. Ok? Nie ma akumulacji takiej jak tutaj widzicie w okolicach 10 tysięcy. Ta akumulacja niejako ona zdefiniuje to, czy więksi gracze chcą już wchodzić na ten rynek, czy nie. Z tym, że w takiej sytuacji, jakiej mamy odnośnie FTX-a i regulacji, myślę, że musimy poznać jakieś regulacje, żeby w ogóle jakiś więksi gracze instytucjonalni chcieli tu wejść ponownie w ten rynek, tak? Także nie ma wyraźnej akumulacji. Moim zdaniem akumulacja jest tylko tutaj wśród małych graczy, o czym rozmawialiśmy już też wielokrotnie. Jak przejdziemy sobie do tego tutaj wykresu, zobaczycie, że nic się nie zmienia, tak? Co tydzień obserwujemy ten wykres. Ostatni update był 12 grudnia, jest 14 grudnia. Także widzicie, że tak jak tutaj ktoś napisał, no, że wieloryby się hibernują, tak? Czyli śpią. Wiemy, że oni delikatnie sprzedają, ale nie ma tutaj w ogóle żadnej akumulacji. Widać, że każdy dip, każdy spadek, każda mała korekta jest wciąż wykupywana przez małych graczy. Ok? I tak jak patrzymy z tygodnia na tydzień na te dane, to one niejako wyglądają tak samo, tak. No i widzimy, co się dzieje, też patrzę na inne dane on-chain i widać, że tutaj główna akumulacja przebiega wśród małych graczy, małych ryb, a wieloryby jak na razie nie są zainteresowane jakąś tutaj akumulacją. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Czekamy na FOMC meeting. Myślę, że zrobimy sobie kolejny odcinek w piątek, także mały update'cik. Zobaczymy, jak strukturalnie wyglądamy z perspektywy krótkoterminowej, perspektywy makro.
Na pewno będziemy omawiać perspektywę makro. Pamiętacie tutaj, że mocno przyglądam się temu tygodniowemu interwałowi. Może jeszcze sobie szybko to zróbmy. Ostatnio mówiłem, że walczyliśmy z tą dolną częścią tutaj tego naszego boksu, tak, która była wyraźnym oporem. No jak na razie ta tygodniowa świeca ładnie nas tutaj wpuściła do tego boksu. Pytanie tylko, czy to utrzymamy, tak? Ale ten temat będę jeszcze poruszał w kolejnych odcinkach. Także dziękuję Wam za oglądanie, miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!